Magdalena Sobkowiak, wiceministra do spraw Unii Europejskiej. No i porozmawiamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jednak nie jest upalnie, chciałam powiedzieć.
<laughs> Nie jest, nie.
Jeśli ktoś z Państwa wybiera się do pracy, to proszę wziąć kurtkę.
Jeszcze nie jest, to prawda, jest dosyć rześko, ale chyba jeszcze dzisiaj te temperatury będą łaskawe dla nas.
No jest pięknie słonecznie, ale troszkę zmarzłam.
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Nasza polska prezydencja w Unii Europejskiej, która zaczęła się w styczniu, potrwa do 30 czerwca.
Czerwca.
No i co się dzieje? Bo jakoś mało o tej prezydencji słyszymy.
O, jak to?
No ciągle Donald Trump, Elon Musk, Radosław Sikorski, Paryż, Emmanuel Macron, Londyn, wszyscy, tylko nie prezydencja.
Jak to? No to właśnie dzieje się. To właśnie dzieje się.
<laughs>
Ja w ogóle myślę, że prezydencja dzieje się w trzech wymiarach. Ten pierwszy, o którym pani redaktor mówiła, to jest oczywiście ten wymiar polityczny i geopolityczny, który faktycznie teraz jest bardzo intensywny.
Mhm.
I przed chwilą słuchałam kawałka waszej rozmowy z Witoldem Juraszem, kiedy mówił, że tutaj prezydencja nie ma wielkiego wpływu. I ja pozwolę sobie się nie zgodzić.
Mhm. Bardzo zapraszam.
Bo Unia Europejska skonstruowana jest tak, że jedynym organem, który ma inicjatywę legislacyjną, jest Komisja. Ona proponuje zmiany w prawie, ale potem wszystko trafia do Rady Unii Europejskiej, czyli do tego zgromadzenia państw członkowskich. I właśnie tam przewodzi dany kraj, dana prezydencja. I na przykład tam zapadają decyzje chociażby o 16. pakiecie sankcji nałożonym na Rosję. I teraz na czym polega rola prezydencji? Tak negocjować pomiędzy państwami członkowskimi, żeby była pełna zgoda na dane rozwiązanie.
Mhm.
I to był bardzo duży krok i bardzo duży sukces polskiej prezydencji, że udało się ten 16. pakiet sankcji wynegocjować mimo wcześniejszych sprzeciwów Węgier. Bo też pamiętajmy o tym, że w polityce zagranicznej, w tych dużych decyzjach Unii Europejskiej potrzebna jest jednomyślność i faktycznie ostatnio Węgry bardzo często podnoszą głos sprzeciwu.
Mhm. Tak, to wiemy i to jest na pewno ogromny problem. No ale pojawiają się słowa jednak krytyki pod adresem tego, co się dzieje i pod adresem naszego rządu przede wszystkim, że nie wykorzystujemy tego potencjału, że no, prezydencja, która rozpoczęła się pod hasłem, to jest oficjalne hasło Bezpieczeństwo Europo, no jakby tę pałeczkę w narracji o bezpieczeństwie przyjęli inni liderzy europejscy. Przyjął Dobrze, proszę.
I znowu się nie zgodzę. I znowu się nie zgodzę, bo kiedy proponowaliśmy hasło Bezpieczeństwo Europo i tam takie punkty jak na przykład budowa i współfinansowanie Tarczy Wschód i mówiliśmy o tym, że Europa musi wziąć odpowiedzialność za swoje bezpieczeństwo i to się działo pod koniec zeszłego roku, to mam wrażenie, że nie wszyscy rozumieli i jeszcze do tego decyzja o tym, żeby to Piotr Serafin był komisarzem akurat do spraw budżetu, a nie w innej sprawie.
Mhm.
Mam wrażenie, że było dużo Niezrozumienia dla takiego planu. Dzisiaj to wszystko się sprawdza. Znaczy w ostatnich decyzjach zeszłotygodniowego unijnego szczytu jako jedyna granica, która uzyska wsparcie finansowe, jest dokładnie wymieniona granica pomiędzy Polską a Białorusią, czyli wsparcie dla Tarczy Wschód. To, że mówiliśmy w priorytetach prezydencji, że chcemy, żeby kraje unijne więcej wydawały na obronność i to my jesteśmy tym dobrym wzorem, wydając prawie 5% PKB, to się teraz zaczyna sprawdzać, bo też komisja za sprawą naszego lobbowania, naszego przekonywania postanowiła teraz, że wydatki na obronność nie będą wliczały się do długu.
Mhm.
To znaczy, że na przykład Polskę prawdopodobnie ominie procedura nadmiernego deficytu i teraz tłumacząc to na takie ludzkie, to znaczy, że nie będziemy ponosili konsekwencji w Unii nadmiernych wydatków, bo to, co wydamy na obronność, nie będzie doliczane do tych nadmiernych wydatków.
Mhm. Mhm.
Więc uważam, i to też ma związek z obecnością Piotra Serafina jako komisarza do spraw budżetu. Ja rozumiem, że to, co się pojawia najczęściej jako zarzut, to jest kwestia lokalizacji spotkań unijnych przywódców.
No tak, dlatego czy nie szkoda, że te szczyty w sprawie bezpieczeństwa odbywają się w Paryżu, w Londynie, a nie w Warszawie, tak?
Tak, tylko tu znowu, tu akurat się zgodzę z Witoldem Juraszem, że te szczyty, które się ostatnio odbywały, czyli Paryż i Londyn, one nie były w formacie unijnym.
Dlaczego? No, Londyn na pewno nie.
Londyn, no, po pierwsze, sama Wielka Brytania, ale tam też była Turcja, czyli druga największa armia w NATO, i była Norwegia, czyli też kraj, który jest w NATO, a nie jest w Unii Europejskiej.
Mhm. Mhm.
W Paryżu nie mieliśmy pełnego składu unijnego, więc tak naprawdę jedyny szczyt, który dotyczył tych spraw Ukrainy, dotyczył obronności, odbył się w zeszłym tygodniu w Brukseli. Także ja bym nie dawała tak się od razu wpuścić w tą narrację, że to, że nie zwołujemy szczytu, bo dla mnie dużo większe znaczenie ma, czy mamy wpływ na decyzje europejskie, a nie jaka jest lokalizacja danego spotkania, bo te lokalizacje przy obecnym tempie polityki europejskiej naprawdę będą jeszcze różne.
Czy te zapowiedzi, że będziemy takim adwokatem Ukrainy, działają? Czy to się sprawdza? Ta prezydencja przynosi taki efekt, że my rzeczywiście jesteśmy adwokatem Ukrainy?
Zdecydowanie i to też różni sytuację geopolityczną od 2014 roku, kiedy to Rosja anektowała Krym i wtedy, ja wtedy akurat byłam korespondentką w Brukseli, dziennikarką jeszcze wtedy i wtedy, kiedy Polska biła na alarm i mówiła, potrzebne są konkretne kroki wobec Putina, nie było zrozumienia w Unii Europejskiej.
Mhm.
A teraz jest jasny sygnał w Unii, będziemy was słuchać, Polacy, co robić w sprawie Ukrainy, bo jednak to wy te 10 lat temu mieliście rację.
No tak, bo to jeszcze pamiętamy czasy, kiedy Emmanuel Macron wierzył, że można się z Putinem jakoś porozumieć, tak.
Dogadać, były różne interesy, mówiono o tym, że to już opadło.
To już te klapki nam z oczu opadły, jest jeszcze Viktor Orban, który <laughs> Się zabetonował.
To, no, Viktor Orban sam się troszkę stawia poza nawiasem, ale to, co się zdarzyło w zeszłym tygodniu, że w sprawie tych konkluzji szczytu zbrojenie dalsze Unii, pełna zgoda wszystkich państw członkowskich, w sprawie Ukrainy 26-1, no bo Orban powiedział nie.
Tak. Mhm. Mhm.
To uważam jest ogromny sukces i my też w priorytetach prezydencji, w planie na prezydencję mówiliśmy o tym, że dalsza pomoc Ukrainie musi być konieczna, bo my tu w Polsce to rozumiemy, mam wrażenie, ale w innych krajach członkowskich dla niektórych Ukraina to jest naprawdę daleko, daleko.
No w Polsce my to rozumiemy, ale też coraz mniej, jak wynika z różnych badań opinii społecznej i rzeczywiście z tego, co nas oczywiście martwi, że to nastroje opadają i te nastroje antyukraińskie rosną. Jesteśmy zmęczeni wojną, tak? To też jest naturalny proces, że to trwa długo, tak, oswajamy się.
Oczywiście, że oswajamy się, tak, i pani redaktor też jako dziennikarka świetnie o tym wie, że jednak na ten pierwszy news ludzie reagują, a potem oglądając to codziennie w telewizji zaczynają się do tego przyzwyczajać, ale tu nie bez znaczenia jest też rosyjska dezinformacja.
No jasne.
I to, co pojawia się szczególnie w mediach społecznościowych, są bardzo skuteczni.
Która działa bardzo skutecznie. A to też jest taki przekaz podprogowy często, prawda?
Bardzo, bardzo i bardzo i trafiający w serca, o tym bardzo często na przykład, że w kolejkach do lekarza Ukraińcy są przed nami, tego typu wpisy.
Odbiorca nawet sobie nie zdaje sprawy z tego. Tak.
I zresztą spośród wszystkich krajów unijnych Polska jest najbardziej poddawana rosyjskiej dezinformacji.
Mhm.
I według badań to dotyczy kilku tematów, właśnie Ukrainy, migracji, klimatu i praw osób LGBT.
Mhm.
Czy widzi pani tematy w Polsce, które bardziej dzielą społeczeństwo?
No nie, to są te najbardziej polaryzujące rzeczywiście, ale też to, jak działa ta dezinformacja.
Jaka to jest skuteczność?
Ktoś mi ostatnio zwrócił uwagę, że w mediach społecznościowych coraz częściej wyświetlają się filmy na przykład mówiące, pokazujące o tym, jak wygląda życie w Kijowie, że kluby pełne ludzi, restauracje, że jest, wszystko wygląda świetnie.
Tak, że spokojnie żyją.
I to też chyba jest, prawda, element takiej wojny propagandowej.
Absolutnie, absolutnie. Tego się nie robi wprost, tylko tak jak pani redaktor mówi, podprogowo, budując pewien obraz, nie mówiąc ci wprost, nie wspieraj Ukrainy, tylko zacznij się zastanawiać i to jest dzisiaj ogromna broń w tej wojnie, wojnie informacyjnej, dlatego my też w tych filarach prezydencji mówimy o bezpieczeństwie informacyjnym.
Mhm. Mhm.
Ja zresztą akurat jutro też lecę do Londynu na taką konferencję poświęconą walce z dezinformacją, bo tutaj
Mhm. Czy ta walka z dezinformacją dzisiaj jest w ogóle, znaczy, czy my naprawdę mamy narzędzia do tego, żeby z tą dezinformacją walczyć? Bo to jest przerażające, że ludzie mają problem z odróżnieniem treści generowanych przez sztuczną inteligencję od tych treści prawdziwych, tak?
tak, absolutnie.
To naprawdę jesteśmy w takim W takim miejscu dosyć zatrważającym, przerażającym.
Krytycznym z punktu widzenia właśnie odróżniania prawdy od kłamstwa i im bardziej technologia będzie szła do przodu, tym będzie to jeszcze trudniejsze. My z jednej strony to pan premier Gawkowski zajmuje się rozwojem sztucznej inteligencji właśnie też w kontekście cyberbezpieczeństwa i w kontekście dezinformacji. Temu też była poświęcona rada dokładnie nieformalna w Warszawie, czyli element prezydencji w zeszłym tygodniu.
Mhm.
To z jednej strony. Z drugiej strony my też jako prezydencja, bo ja zajmuję się też organizacją prezydencji, wczoraj uruchomiliśmy taką kampanię o innowacyjności Polski.
We did in Poland. Tak.
Tak, o, widzę, pani redaktor wie, to świetnie.
Właśnie, tak. Wiem, bo też chciałam bardzo o to zapytać, bo to jest kampania mówiąca o tym, z czego możemy być dumni, co tutaj udało nam się stworzyć.
Dokładnie. I to też jest bardzo ciekawa historia, bo ja mając pomysł na to, uważałam, że prezydencja jest świetnym momentem, żeby pochwalić się w Europie naszymi innowacjami.
Oczywiście.
Ale kiedy zaczęłyśmy współpracę, bo ja powołałam też taką Radę Organizacji Pozarządowych do spraw prezydencji, tam spotkałam się z Olgą Kozierowską z Fundacji Włączeni Plus.
Mhm.
Olga się bardzo też zapaliła do tego pomysłu, ale kiedy fundacja zrobiła badania, okazało się, że my w Polsce nie wiemy, z czego możemy być dumni. I to niedobrze.
To niedobrze brzmi.
I to się okazało, w związku z tym szybka decyzja, że ta kampania będzie się odbywała w dwóch streamach. Wczoraj uruchomiliśmy ten polski, ale za chwilę w przyszłym tygodniu premiera tej kampanii w Brukseli.
Mhm.
No i to, co my też możemy zrobić jako prezydencja, to ta kampania trafi do wszystkich naszych placówek na świecie, bo podczas prezydencji ambasady są bardzo aktywne w promowaniu danego kraju. W związku z tym te treści, które przekazujemy w tej kampanii, pojawią się też we wszystkich placówkach. Pokazujemy innowacje w polskim biznesie, w polskiej nauce.
No właśnie, to z czego możemy być dumni?
Przede wszystkim właśnie widzę, że my nawet nie wiemy, że takie marki jak Blik czy Booksy to są polskie marki.
No tak.
Z tego, że mamy fantastyczne startupy.
To prawda.
Wczoraj cudowni młodzi ludzie, którzy zrobili wydrukowaną trzustkę, którą już testują na zwierzętach, którą dostosowują też do tego, jakie są już zniszczenia w organizmie, tak żeby ten wydrukowany organ od razu miał odporność na to, co się dzieje.
Mhm.
Coś niesamowitego. Jest...
Ja będę dumna, jak w końcu uda się też stworzyć jakieś sztuczne zwierzęta, na których będzie można testować.
O!
I damy spokój tym żywym.
A to bardzo ciekawe.
Zresztą o zwierzętach <laughs> będziemy rozmawiać za chwilę.
To bardzo ciekawe.
Czyli mamy tych innowacji dużo, nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy.
Mamy i też zachęcam, nie zdajemy sobie sprawy i też zachęcam do tego, bo ta kampania jest otwarta, to znaczy już od wczoraj działa witryna, w której też można wpisywać swoje innowacje, żebyśmy to, bo ta kampania potrwa do końca czerwca, żebyśmy pokazywali to w kolejnych etapach.
Mhm.
Za miesiąc ruszamy z kolejną kampanią właśnie o dezinformacji.
Robimy to wspólnie z wieloma polskimi mediami. To ja jeszcze może za jakiś czas wrócę i może się okaże, że się spotkamy w sprawie tej kampanii.
Bardzo, bardzo chętnie zapraszamy.
I przede wszystkim my już robimy lekcje na uniwersytetach trzeciego wieku, już robimy lekcje w szkołach, bo uważam, że te dwie grupy są bardzo wrażliwe, bo z jednej z punktu widzenia też postrzegania Unii Europejskiej, bo młodzi ludzie nie znają Polski bez Unii, bo urodzili się już w Unii. I dzisiaj łatwo im wmówić, że chodźcie, wychodzimy z tej Unii, bo to jest za dużo regulacji, bo oni już nie pamiętają paszportów, zamkniętych granic, tego, że nie można było studiować za granicą.
Mhm. Tak, jak to... No tak.
Myśmy takiej, pozwolę sobie tutaj uogólnić, no nie miałyśmy takiej możliwości.
No to prawda.
Teraz każdy student może wyjechać za granicę, ale one były bardzo niedostępne, to było bardzo trudne.
Czy możliwości może już nawet były, ale to nie było takie proste, jasne, że tak, tak.
A druga właśnie grupa to są osoby starsze, uniwersytety trzeciego wieku, tam działamy, bo z drugiej strony tam się łatwo działa na takim sentymencie, a kiedyś to było. I już nikt nie pamięta, jak to było, ale zawsze łatwo powiedzieć, a kiedyś to było, a ta Unia to jest zła. W związku z tym ja ten czas, ze względu też na moją przeszłość w dziennikarstwie, bardzo chcę wykorzystać ten czas prezydencji na dużą naukę i to nawet nie chodzi mi o taką, brzydko mówiąc, tępą propagandę, że Unia Europejska jest fantastyczna i tyle. Chodzi mi tylko o to, żeby edukować z tego, o czym przed chwilą rozmawiałyśmy, czyli jak odróżnić prawdę od nieprawdy. I tyle.
To jest bardzo, bardzo ważne. Dzisiaj jest to naprawdę szalenie ważne, żebyśmy mieli to narzędzie i potrafili to robić.
Bo
Każdej prezydencji też towarzyszy jakiś prezent, który się wręcza, rozumiem, gościom. Wy przygotowaliście między innymi, to jest ciekawe, dwa zapachy. Jeden to jest zapach bzu, tak?
tak.
A drugi bursztynu i Bałtyku.
Zgadza się. I teraz niespodzianka.
A!
A, pani tu przyszła z torebeczką.
<laughs> Bo ja się... No wspaniale.
Proszę pani, zaraz będziemy wąchać. Szkoda, że państwo tego nie czują.
Nie, <laughs> właśnie kiedyś na pewno media będą takie bardzo, bardzo...
Ale najpierw muszę pani powiedzieć, skąd to się w ogóle wzięło, bo pomysł był na zaangażowanie młodych ludzi do prezydencji i ogłosiliśmy rok temu konkurs dla młodych artystów.
Aha.
Nie określiliśmy, jaki to ma być prezent, wskazaliśmy tylko kryteria, no bo w dyplomacji też na przykład prezent może być do konkretnej wartości, to trzeba było wszystko określić i czekaliśmy na pomysły.
Mhm, tak.
I z jednej strony wspaniałe apaszki i krawaty zaprojektowane przez dwie młode artystki, no i właśnie te perfumy zaprojektowane przez parę, pana Jana i panią Zuzannę. O, i bardzo proszę, to jest bez, proszę bardzo, może wąchamy.
No bez to się domyślam i
Bez jest taki bardzo kobiecy.
jest, o, będzie pachnieć w samochodzie.
A prawdziwy bez, prawda?
A bez. Bardzo bez. Tak.
Jak maj.
Ale jak pachnie Bałtyk, bo to jest...
Proszę bardzo, tak pachnie Bałtyk.
<laughs> Bo Bałtyk potrafi pachnieć różnie.
Bałtyk jest...
<laughs>
Tak, nie, to tutaj ten zapach Bałtyk jest tak zwanym uniseksem i muszę powiedzieć, że robią te perfumy furorę. Jest to inny prezent niż zazwyczaj mają prezydencję, bo zazwyczaj daje się Jakiś fragment dzieła sztuki, jakiś elegancki długopis. My dajemy te perfumy, a najbardziej się cieszę, że stworzone...
Tak. Piękne. Piękne. Szkoda, że nie mogą Państwo tego poczuć.
Szkoda, że Państwo tego nie czują, ale najbardziej się cieszę z tego, że młodzi artyści to zrobili i teraz będą mieli szansę na rozwój w związku z tym.
Rzeczywiście.
Ja zaraz też pędzę, bo dzisiaj jest Rada do Spraw Innowacji i tam też studenci europeistyki nas wspierają. Także dużo młodych ludzi w prezydencji.
Wspaniale. No dobrze, czyli
Ja bym mogła jeszcze tu długo gadać, ale już wiem, że mam iść. Tak.
jest o czym, <laughs> jest o czym, to najważniejsze. Bardzo dziękuję. W takim razie trzymamy kciuki za sukces naszej prezydencji, żeby rzeczywiście przyniosła ona wiele dobrego.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Bardzo miło było.
<laughs> Dzięki.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.